Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Dead by Daylight za wszelką cenę, a jest ze mną Kate Denson
Yy, jestem.
and Jake Park.
Jestem. Intro.
Pojęcia.
Indeed, zgadza się wszystko.
Tak.
E, także dobrze, słuchajcie, kolejny odcineczek, bo tutaj były sprzeczki na początku, kto, co, jak.
<laughs> Ja mam breakdowna.
E, Tomek e, nie uciekł, mamy minus jeden perk, więc e, Tomeczku...
Co za nowość.
Pamiętajcie, żeby mówić tak szybciej stop, bo to się samo zatrzymuje. Na trzy, cztery.
Stop.
<clears throat> No zobaczmy, kogo wylosowałeś.
No, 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 no.
No Aga.
Ja nie ucieknę na breaku.
O, ty siusiaku.
Ty?
Oczywiście.
<gasps> Dobrze.
Boże, myślałem, że Aga będę mógł śpiewać.
Mm.
Nie.
Aga kupiła traktora. Szczy.
No, oho, tak.
Tylko ja muszę, ja muszę wydupić perka i ja mam teraz problem.
Ty, ty.
Co musisz zrobić?
No.
Wykupić?
Dobra, wyrzucę, wyrzucę, wyrzucę
Wyrzucić.
A.
czujność. Bo
<laughs> Milo.
O, on ma
pamiętajcie, że gramy z trzema perkami.
Tak.
problem, wiesz. Warzywa albo owoce.
<clears throat>
Nie wie, co wybrać.
Tak.
Samo mi se spawa.
Czekaj, jeszcze się nie załączyły. Ale jeszcze się nie ten, jeszcze się warzywa i owoce nie załączyły.
Sama mi się spawa.
Zazwyczaj to jest na fazmu.
Chociaż w sumie ten, od, ten odcinek wejdzie dwa tygodnie po Eurowizji, więc tak w sumie trochę średnio zarzucać tekstami eurowizyjnymi.
A, dlaczego by nie?
A tam.
A ja nagrywam? Nagrywam, dobrze. Ja już się
Wojtek.
Jak...
upewniam i sprawdzam, bo...
Ja też sprawdziłam, czy ja włączyłam.
Ja też przez was dekret sprawdziłem.
Wytyfy.
<laughs> bo to różnie bywa. Oj, szczeliny sobie nie wybrałem, no trudno. O, dziadzio.
Mila.
Turkit Union.
Mela.
Dobrze.
Tu, Turki? Turkic?
Turkic.
Tu, Turek? A tak.
Turkic.
No ale dobrze, słuchajcie, ładuje nam się meczek, więc ja wam przypominam o aktywności pod filmem, będziemy za to wdzięczni. Wpadajcie też na wszystkie socialki, linki macie oczywiście w opisie i Agnieszko gdzie?
G dwa.
Indeed.
Indeed.
W opisie.
Ja przez Agę też mówię G dwa, a zamiast G, zamiast G dwa A to G dwa A. No, no Aga tam mówi G.
Dwa.
Jak?
No ty tak mówisz, G. G dwa A.
No a jak mam mówić?
G dwa A.
A, właśnie, yy, to może trochę już w sumie
G dwa.
O, teraz ładnie.
późno, jeżeli chodzi o odcinek, ale
No, bo ja G dwa.
Nie, ale to takie G, takie...
<laughs> tam za, dwa, dwa odcinki temu pytaliście się,
Weź, sklej pizzę.
Taki akcent niemiecki.
yy, jak włączyć yy,
Posłuchaj.
Nie przeszkadzaj mu.
to serduszko. To w ustawieniach w dostępność, tam jest chyba drugi albo trzeci od góry.
O, to jest już poza, na końcu możesz pokazać. Musisz zostać do końca, stawić łapkę w górę, wtedy Wojtek pokaże wam serduszko. Dziękuję za uwagę. No widzisz?
Oho.
I teraz jak skończysz mecz, pokażesz.
I unsub Tomek dziewięćdziesiąt.
Ty, za takiego unsuba, kuźwa, bejbesz cię zczyści.
<laughs>
Ty, bejba.
Baby.
<laughs> Kuźwa.
You're kinda crazy.
No.
Mila.
Kuźwa ci dam unsuba, ty. Zapraszam do mnie. <laughs>
Co jest? A wiecie, że ten, że ja w sumie tej piosenki, tej, tej baby, czy jakiej tam, to ja tak rzadko słuchałam.
Tak? Ja ci, ja, ja ci, ja ci
Ja nawet
Znaczy ja w sumie tylko w radiu
mogę zaśpiewać.
Oho!
i na Eurowizji jak oglądaliśmy.
Ja tak od... Nie, ja, ja jak w Polsce byłam, ja
Ja, ja, ja!
Ja, ja.
<laughs> to tylko wtedy.
Jest, jest, jest.
Ale i tak to nie, nie, nie.
Ty byś, Aga, mogła się nauczyć tańczyć tak jak ona tam pod koniec.
Posłuchaj. A w ogóle to będzie na... A dobra. Czemu gadamy o Eurowizji?
Nie jest na YouTubie.
Tak? To ja sobie obczaję.
No. No, naucz się.
Posłuchaj.
Ewentualnie możesz, no, mo, ale nie, możesz ewentualnie
Pagat?
Nie, tam się lepiej wygina.
jutro na live'a wpaść z finału.
Ale ja nie mogę oglądać tego Wojtusialka.
<laughs> Czemu?
Czemu?
Bo u mnie w kraju nie jest dostępny.
A no tak, wy nie macie dostępne w U K.
A no tak!
Ale na YouTubie też nie? To na Discordzie ci Wojtek ten.
Nie, nie mają, nie mają, nie mają w tym.
Ale ja nie wiem, czy mi się będzie chciało oglądać.
Ale ja lampkin.
Lampkin?
Lampkin.
O Boże, Wojtusialka, ty uciekasz, nie?
Robię na ulicy.
I...
Czekaj, to ty, nie?
Gdzie?
Ty widzisz mnie? To ty.
To ja.
Ja robię na ulicy i jest piła, jest piła, jest buba, buba.
O Boże.
O nie. On będzie miał barbunię.
Dude, fuck's sake, mate.
Idę upstairsik.
Weźcie diutka.
<laughs> Diutka.
Ale to, to ja tam nawet nie podchodzę.
Kto był na, w domu na górze, bo idę na górę.
Tak. I broń Boże Wojtek nie do piwnia, bo cię nie wyciągniemy.
Wojtek, powiedz, że nie byłeś na górze.
Gdzie?
Mm, nie wiem, ja za gena robię.
O, o nie, on ma długą piłę, długa piła, długa piła.
Nie, nie macie tu Tomek.
Długa piła, długa piła. Ktoś jest w domu.
<gasps> O ty tam?
To random. Random, dom, dom, dom.
Dobrze, że ja nie muszę uciekać, ja pierkur.
Dobrze, że ja...
Bo się stresowałam.
O, ja jeszcze pod hakiem.
Poczekaj, zobaczymy kogo w, nas w następnym ja wylosuję.
E, dobra, idę. Słucham.
<laughs> Ale tam myślę, Aga, że random jest.
E, Wojtek? Dobra, ja tu robię kredku.
Ja pie... ale zwaliłem, Boże!
Co?
Co ja zrobiłem?
Co ty?
Ja.
Coś ty zrobił?
Ja myślałem, że... Ja myślałem, że on jest w budynku.
Kocioł mu.
Ty deklu.
Eee.
Mnie,
<laughs>
Bez jaj.
mnie turtle leczy.
Turtle, idę do szafy. Ja pójdę po Wojtka.
Ej, on tu idzie. On tu idzie, nie, on tu idzie.
Coś czuję, że chyba na klapę będziemy musieli używać.
Bez kitu. Wrócił do domu, Aga.
Mhm. Ja jestem w szafie anyway.
Wojtek, mogę iść po ciebie?
Znaczy, ja powiem tak. Tak. Ja myślałem, że on jest w środku.
Poszedł pukać gena.
I ja wyskoczyłem przez okno, <laughs> nie? I centralnie na niego.
A wiesz, ile razy mi się tak wydarzało?
Dobra, jedę tam na dach, Wojtek, tam gdzie ty byłeś. Zrobię tego gena. A ty po coś tu był na dachu, że cię widziałem, tu nie ma gena.
O, o, szuka w szafkach u góry. <gasps> Mam nadzieję, że nie przyjdzie na dół. Ej, w szafkach! On mnie szuka.
Znaczy nie, Tomek, tam na górze robiliśmy gena z Agą. I po prostu on zaczął iść i on ma bardzo duży w ogóle zasięg terroru.
A, dobra. To ja nie byłem w tym domu.
A nie chcę nic mówić, ale jak on tu jest w tym domu, to ja am done. On szukał mnie po szafkach.
Jordan.
O, wyszedł, y, idzie ulicą.
No my w trójkę gena
Wzdłuż ulicy idzie.
Kuźwa, idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas.
robimy.
Dobra, ja idę robić tego gena, co on tam puknął.
Ja pierdzielę.
Wojtek, ty się chowaj!
Noż popierdzieli mnie Tomek. No i goni
Co?
<gasps> Nie, on cię przerżnie!
mnie!
Poczekaj, lecę tam.
Gówno!
Świeć mu! Bier mu na twarz.
<laughs> <laughs> To chyba ciężki mecz.
Wojtek, uciekaj!
Ciężki, ciężki. Ale buben jest ciężki.
Dobra, poszedł za Wojtkiem.
Goni mnie, nie?
On, on... E, kurwa, nie,
Gdzie?
Nie, nie poszedł,
Gdzie?
jednak nie.
nie poszedł za Tomkiem.
Ła,
Za,
A, już chciałam biec.
latarnia, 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 paleta!
znaczy za Tomkiem poszedł.
<laughs>
Skurczysynie!
Kurczę, synu.
Ogólnie pamiętaj, Wojtek, do szafku się chowaj.
Wydupiaj szmat...
Jak by
Ha?
No ja tu nie
Tomka powiesił.
Co?
widzę za bardzo szafki.
O kurwa, o się wkurzył, o się wkurzył. Aż mi pieprznął paletą.
Ja jestem,
Gdzie ty, Tomek, jesteś?
Za domem.
ja jestem w tym domu koło głównego.
Ja robię tam, gdzie robiliśmy, Wojtek.
Okej.
A najlepsze jest to, że nikt nie robi gena.
No ja tu szafy nie widzę.
<laughs> Tylko dwa. No bo jak Tomek padnie, to szafki, no.
Kurde.
Dobra, tu jest szafa.
Dobra, ogólnie ja się nie chowam, to przyjdzie do mnie.
Ale się...
I skończę gena. Dobra, skończyłam.
Dobra, ja siedzę w szafie.
Ale niezłą lupę mu wykręciłem.
Mhm.
Nie wymawiaj tego <laughs> słowa, ty.
Ej, co? Właśnie, to jest słowo zakazane, na nim nawet nie można pomyśleć o lupie.
Ale już wiszę.
W życiu. To jest destrukcja. Straight away.
Ja już fapię.
Chyba ja...
Dobra, idę, idę po Tomka.
On leci do Wojtka? Co dziadzia?
Już idzie.
Nie, dziadzia to...
<gasps>
To przerżnął go.
No mówiłem, że dziadzia.
No. Znaczy ogólnie jest tak, że yy, Wojtek chyba będzie musiał grać na klapę.
Ja nie zdążę do szafy.
Idę po Tomka.
Aga kupiła traktora. Szczy.
Oho.
Czemu tu szafy nie ma?
Ty.
Dobra, on przyjdzie do nas.
Macasz?
Yy, no gdzie? To ciągle musi będzie szedł do nas. Chodź się schowamy.
No tak.
O, idź, idź, Tomek. Idź, idź. Biegnij, biegnij. Idź.
Wiesz, że się rozdzieliliśmy?
E, nie, idę za tobą, a on za nami.
<laughs> Super.
<laughs> Fajne, nie?
Dobra, ja, po nie, ja pójdę po randoma.
Poszedł za mną?
On chyba poszedł... No, kreski chyba twoje.
Ja w sumie źle zrobiłem.
Ja mogę iść, Wojtek.
Ja pójdę, bo jestem bliżej. E, ale, a możesz przyjść, ewentualnie się wyleczymy, ale wiecie co? Lipa jest taka, że ja wziąłem latarkę zamiast apteczki na sobie.
Mhm.
Aha.
Lipa, to ja zginę. Kurwa. Oberwałem z młota.
<laughs> Ej, to jest ciężki mecz, to się nie da, Wojtek.
Aha.
Ty!
Właśnie dostaję w głowę młotem, a teraz piłem i wsadzam w dupsko.
<laughs> A czemu lecimy randoma, Wojtek?
No leczmy go, no, jak już go zdjąłem, to...
Co się cieszysz, kretynie?
Ten mecz to zło. Szybko!
A, jest barba. Znaczy ten.
No barba, on zawsze ma barbę.
Memento.
Memento.
Dobra, ogólnie to on idzie do nas.
Nie mam pipy.
Ale nie idzie. A, bo nie powiesił. Dobra, dobra, dobra. Kulmen. Nie ma barby.
Dobra, oglądam dziadzie. Nie to agitułek.
Poszedł na ulicę.
Dziadzia?
E, nie, ten, yy, buben.
<laughs> Poszedł na ulicę. Dobra, dziadziaki teraz się przygenia.
Pognął gena, ja idę tam.
Dobra, Wojtek robi e, z Turki.
No my robimy z dziadkiem gena.
O, idzie do Białego Domu. Nie, poszedł na...
Co on w Stanach robi?
<laughs> Ej, poszedł ten, poszedł do Białego Domu.
<laughs> Idzie do Białego Domu. A gdzie ochrona?
<laughs> Do Wojkela poszedł.
No my jesteśmy obok tego domu.
No to Wojtek, ty tam wiesz się kitru, kitru.
A nie, nie, nie.
Poszedł za Woj- tak, on widzi Wojtka.
Co jest z tymi latarkami? Mogę wiedzieć?
<gasps>
No przecież mnie popierdzieli, no świecę mu po ryju i nic.
To samo...
O nie, nie, nie.
A, minus perk na pewno.
No, na Bubę ona będzie ciężko.
Super.
No co, co zrobisz? A nic nie zrobisz.
Nie wiem, nie, szczerze, jedyni killerzy, którzy mnie chyba najbardziej w Dead by Daylight irytują zawsze, to są ci, którzy potrafią powalić na raz.
No.
A to mnie ci, którzy są lepsi ode mnie.
Nie. <laughs>
<laughs>
Nie, bo to jest... Bo to jest takie trochę, kurde...
Nie skłamałem.
Dobra, gen, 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 gen zrobiony.
Czuję, że pójdzie za Wojtkiem. No, a jednak nie.
E, Wojtek, gdzie jesteś?
E, tam, gdzie zaczęliśmy robić, za pierwszym razem robiliśmy gena, jestem w tym, do, koło tego domu.
Idę tam. O, widzę cię, widzę. Idę, idź, idź.
Ale on się lupuje.
Ale ogólnie jak na przykład go będzie chciał wieszać, to ty do
No dobrze, się
O, o, ale go przerżnął.
szafki. O, do szafki, Wojtek.
No nie będę wchodzić do szafy, gdzie ty jesteś?
No ja, ty uciekasz ode mnie.
Niedaleko jesteście.
Halo, cofnij się. Wychodzę oknem. O, kujwica.
Za późno.
<laughs> O nie, nie, nie. Nie zdążę. Czekaj, tym kapteczkiem cię.
A on tu nie idzie jakby.
Jeszcze nie. Idź. Patrz, nie idź, nie idź. Mhm. Dobra, Wojtek, uciekaj.
Ty coś widzisz, jak tak obracasz kamerą?
Nie.
No też tak właśnie myślę.
Bo to są... Bo to... O nie, on cię widzi.
No co za...
Kurw. Ogólnie jest tak, że to są bon... bączki. A czemu ty jesteś, Wojtek, dziabnięty?
Ja robię inne bączki.
No bo mnie nie doleczyłaś.
No ta... A nie?
Nie.
Ej, przepraszam, co on ma kuźwa tyle tej piły?
O nie.
Bo to jest ze Stila.
Dobra, to jest ogólnie zły mecz, bo na Bubena. Kurw.
Nie no, dobry Buberns, no.
Dobry Buberns.
Dobry Buberns, co, co zrobisz?
No, no nie, nie te, nie followował, nie followował, Boże, nie, nie kampił.
Nie kampił.
Nie no, dobrze gra, trzeba, trzeba przyznać, ale co nie zmienia faktu, że dla mnie tacy killerzy to są kurde naprawdę. To,
A on go goni?
Tak?
to, jest, to jest tak samo jak się gra Master G w League of Legends. Naciskasz jeden przycisk.
O nie, patrz, on go gonił, gonił, on urżnił.
To zaga ty żyjesz.
Masz.
Tak.
<laughs> Dałam mu suwenirę.
Raz.
On chyba nie chciał, żebyś mu dawała, wiesz?
Nie, on, on zazwyczaj jest tak, że... O nie.
Boże, ty ledwo wdówką zostałaś, bo zginąłem i od razu mu dajesz.
<laughs> A,
<laughs> A ty
Nieźle się bawisz.
patrz, patrz, kursi, może...
pamiętaj, Aga, pamiętaj, Aga, że, że ty pierwszy raz
Nie, memento.
A, on mu robi memento.
wisisz, więc...
No, ale to nie zrobi memento.
No, on nie zrobił.
No, to nie na mnie zrobi.
Co on robi? Hopiu? What the freaking are you doing?
No pieprznął mu, a teraz mu w tyłek w piłę wsadzę.
O!
Bad boy.
Bad boy, bad boy, what to do, do, what they come for you.
What you gonna do, what you gonna do when they come for you?
Ach.
No comment. No bu Bubeon to raczej nigdy nie puszcza. <laughs> On albo kampi, albo dobrze gra.
Tak, tak, to jest typowy Buba, no.
No, także well done.
Well done.
Kuźwa, ale nam się trafił. Chamica jedna. Niedobrze, niedobrze.
Próbuj się zrywać, nie?
Ty, Aga, zrywaj się, a jak nie to szybko gin, to może Wojtka chociaż uratuje. I da go do klapy.
Mhm.
Nie, ale on już widzi, gdzie ja jestem. Przecież ma...
No i dupa.
Przecież ma tą...
Weź mu kręć, nie, nie, nie.
A murub, nie, nie, nie.
No, ta. Jak ma memento, na pewno.
A. <laughs> A.
Ale przynajmniej jakie masz widoki z okna.
Uuu, ale jakie, jakie cinematiki tutaj w tym zabójstwie
Ale
No akurat
wyszły.
ogólnie, ogólnie prawda jest taka, że każdy z nas by zginął na Bubeona.
zabójstwo miałeś ładne.
Ta.
Także, oh well.
Dlatego mówię, no najgorsze co może się trafić, to jest killer, który po prostu na jedno, na jedną strzałóweczkę może was położyć, no.
No jeden wieczór obiecala.
Chociaż szczerze, ja nienawidzę pana Kostki. Nienawidzę go. Nienawidzę.
No kost, ale kostek swoją drogą, ale...
No uwiąże cię na smyczy i nie możesz się lupować.
No, to też fakt.
No właśnie.
Boże, ile miałem punktów.
Ale co nie zmienia faktu, że i tak, nie wiem.
Jak podobał ci się mecz na jedną gwiazdkę?
Moim, nie wiem, moim zdaniem powinni jakoś może pozmieniać te postaci, bo to naprawdę takie na, na jedno, myślę, że to, ja nie wiem, ja mam tak, że mi od zawsze killerzy, którzy zabijali na raz, się nie podobali.
<laughs>
Bo to jest trochę takie na zasadzie, wydaj pieniążki, to będzie ci lepiej, nie?
Oho. Oho.
No, nie wiem, to jest moje, znaczy inaczej, no to coś, coś w tym stylu, ale mówię, moim zdaniem killerzy, którzy zabijają na raz i jeszcze mają tak łatwo do zabicia na raz, bo Buba co, odpali się przy tobie i może jeszcze chodzi z tą piłą.
<laughs> Wydaj pieniążki, będzie ci lepiej. <laughs> Oho.
No to jest takie trochę, no... No ale to moje takie prze przemyślenie. Dobra. E...
I tak nie ma gorszego od kostki. Nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę.
No, ja, ja bym powiedział, że oni są tak troszkę na równi.
Ja nie cierpię w ogóle morderców.
Oho.
Chociaż Buba jest gorszy niż Kostka.
<laughs>
E, no, ale w każdym razie, my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy.
Mhm.
W następnym będę ja wybierać, kto będzie uciekać, więc
Ty stopujesz, no.
Mhm.
zobaczymy, co z tego tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, no i oczywiście niestety gramy bez dwóch perków.
Milo.
Także będzie trzeba tutaj wybrać co i jak.
Ja już nie wiem, co mam.
Ale w każdym razie za dzisiaj wam dziękujemy. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Była ze mną Agnieszka.
Bum.
Był też Tomek.
Byłem.
Także to. Do następnego. Cześć. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.